1 września 2013 roku. Po raz pierwszy wkroczyliśmy w mury naszej szkoły. Wreszcie nadszedł długo wyczekiwany dzień. Na początku zachowywaliśmy się jak na prawdziwych, niedawnych gimnazjalistów przystało.
Unoszą nas jak samoloty. Na nudeckiej ziemi nim jest nasz. Na nudeckiej.
Matematyka. Po tygodniu jednak chodziliśmy jak w zegarku. Wszystko za sprawą naszej wychowawczyni.
Napiszemy dziś maturkę, arkusze już drukują się. Przygotowany kalkulator jest, tablice też, zbiór zadań jeszcze chcesz. Jedziesz, kiełbasa, no weź się do roboty.
Ciechański, zrobiłeś zadanie domowe z funkcji pochodnej?
No wie pani, zajęty byłem wczoraj.
Ty to zawsze jesteś zajęty. No dobrze, zapraszam cię zatem do tablicy. No zrób, Gabriel, przecież to łatwe.
Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą, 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 parabole. Parabole tańczą.
Lekcja religii. Ksiądz Krzysztof wszedł do klasy i od razu rozpoczął swoje kazanie.
Po tym wszystkim przyszedł czas na część praktyczną. My, zafascynowani kolejną wspaniałą i ciekawą lekcją, zaśpiewaliśmy ku chwale Pana. Lekcja polskiego. Lekcję polskiego mamy z panią, której pięknie brzmiące nazwisko to prawdziwy łamaniec językowy. Nie bez powodu zatem naucza ona właśnie tego przedmiotu. Pani Gertiś weszła do klasy. Lecz nim lekcja na dobre się rozpoczęła, zawołała ją pani pedagog. My czekaliśmy, czekaliśmy i czekaliśmy. Zanim pani Gertyś jednak wróciła, zadzwonił dzwonek, lecz wraz z nim pierwsza długa przerwa.
Jako ostatnia przypadła nam lekcja niemieckiego. To wtedy swoim wdziękiem oczarowała nas pani Joanna Guła.
Zawróciła w głowie mi, ona taka niewinna, coś po nocach mi się śni. Dlatego chodź tu mała, nie będziesz tego żałowała. Mam gotowy plan, nie będziesz sama stała, za chwilę będziesz malowała, ja się na tym znam. Dlatego chodź tu mała, nie będziesz tego żałowała. Mam gotowy plan, nie będziesz sama stała, za chwilę.
Pani Joanna nie zamierzała jednak ulec podrywom Daniela i od razu zakomunikowała mu.
Bądź dużym chłopcem, przestań do mnie słać pytania.
Pani Joanna miała zamiar od razu przeprowadzić ciężką lekcję, lecz uczniowie mieli inne plany. Po lekcji indoktrynacji wszyscy potrafiliśmy niemiecki perfekcyjnie. Zakończyliśmy pierwszy dzień szkoły.
Dzieci wesoło wybiegły ze szkoły, zapaliły papierosy, wyciągnęły flaszki. Chodnik zatruły, ludzi przepędziły, siedzą na ławeczkach i ryczą na siebie. Wszyscy
Jednak to, co dla nas było końcem, dla niektórych było dopiero początkiem. Pani Stenia jak zwykle zadbała o to, aby na następny dzień.